Cześć, cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować. A to jest właśnie moja zakończona praca, mój finish. W jednym z komentarzów ktoś poprosił mnie, żebym pokazała, co robię z robótką po wyhaftowaniu, więc to będzie filmik typowo o tym, co ja robię, jak wyhaftuję pracę. Jak ją piorę właściwie, główny temat, jak piorę swoją pracę. Osobno pokażę, powiem o finiszu, a teraz tylko szybko o tym, co ja robię. No i pierwsze, co robię, to wiadomo, ściągam tamborek. Będę musiała odpruć, bo doszywałam materiał, żebym złapała na tamborku, ale to za chwilę. Odłożę agrafkę. O, ściągamy tamborek. Nożyczki szybko wyprujemy. Jakbym przyszyła ręcznie, to by to szło szybciej, ale nie chcę uszkodzić kanwy. No i co? Po wypruciu po prostu zanurzę moją pracę w wodzie zimnej. Tak ją zostawię na jakiś czas. I później będę to normalnie prała w pralce. Ja wiem, że dużo osób pierze ręcznie, ale mi na przykład się, jak zaznaczałam jeszcze ołówkiem, to po prostu mi się nie dopierało. A sprawdziłam, że pranie w pralce nie szkodzi haftom, robótkom. No i wtedy piorę w płynie dla dzieci albo kapsułka i z dziecięcymi ciuszkami, żeby nie puszczać pralki tylko na jeden obrazek. Obrazek wtedy umieszczam w woreczku do prania 40 stopni i wtedy wszystko ładnie się dopiera i jest czyściutkie. Więc to raczej za długi filmik nie będzie.
Dobra, materiał już wypruty. No i za chwilę przejdziemy dalej. I tak jak mówiłam wcześniej, obrazek mój moczę w zimnej wodzie, w zlewie. I tak go zostawię na jakiś czas. I tak muszę za chwilę wyjść, więc on sobie tu poleży, nie wiem jeszcze ile. A później jak wrócę, poszykuję dziecięce ubranka do prania, które mam, wyrzucę do pralki. Wcześniej tutaj miałam jeszcze, o już mazak w sumie zszedł. Zaznaczałam kratkę mazakiem spiralnym, takim niebieskim. Wcześniej chyba było widać. No i w sumie ten mazak już zszedł, ale zostawię, bo wiadomo, to w rękach się trzyma, brudzi się trochę kurzu i tak dalej, więc ja swoje robótki zawsze piorę, chyba że są nieprzeznaczone do prania, ale to miałam tylko jedną taką kanwę rozpuszczalną niby w wodzie i tego nie można było prać, ale tak to piorę wszystko, co zrobię. Dobra, więc to sobie tutaj leży i odezwę się za jakiś czas. Obrazek moczył się 3 godziny, bo akurat tyle mi zajęło załatwianie spraw na mieście. I za chwilę wrzucę go do takiego woreczka do prania, no i do pralki. Obrazek zapakowany. Wrzucam kapsułkę taką dziecięcą Lovela, jakby ktoś <laughs> chciał wiedzieć. I tam mam ciuszki córki i ręcznik, więc wrzucam to razem. I ustawiam tryb na delikatny. 40 stopni. Tu zmniejszę, godzinka. No i się pierze, więc jak wypiorę, wyschnie, to Wam pokażę. Przed wysuszeniem obrazka ja go staram się troszeczkę naciągnąć. Jestem już na balkonie. On jest jeszcze mokry, bo dopiero go wyciągnęłam z pralki, więc go naciągnę. Poczekam, aż wyschnie i później będę prasować na lewej stronie. No i na koniec zostało prasowanie. Już nie chciało mi się rozkładać deski do prasowania, więc prasuję na łóżku na lewej stronie. No i wtedy już będzie obrazek gotowy do oprawienia. Moje żelazko niestety nie jest jakieś super. No, przydałoby się lepsze. I tak wygląda praca po wyprasowaniu. Ja już przygotowałam tak sobie <laughs> do tego, by zrobić jakieś dodatkowe zdjęcia. No i jeżeli chodzi o to, co robię z robótką po zakończeniu, to by było na tyle. Piszcie mi komentarze, co sądzicie, czy robicie podobnie, a może inaczej. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!